No siemanko widzowie, witam, dzień dobry, bardzo serdecznie. Jakaś ewolucję zrobiłem? W ogóle to nie o to mi chodziło, co jest? Chodziło mi o to, żeby wejść w zadania i wejść w sezon FC, bo proszę państwa dzisiaj jest ten dzień, kiedy kupujemy przepustkę za 500 kurde kapci i otwieramy wszystko. Przepustka premium jest, niby powiesz, że nie mamy expa, a ja ci powiem, patrz. Tutaj sobie przytrzymam, żeby odebrać wszystkie, proszę bardzo. Ty, to tak działa? Odbierz wszystkie nagrody? Tak? To tak działa chyba. Dobra, to jakieś ewosy wymienne, paczki wymienne, paczki. Przejedźmy to sobie, co tu w ogóle jest, bo chyba powinniśmy mieć możliwość, żeby wybrać jeszcze sobie coś. O. Tu już się robi ciekawie. 8-7 plus. A, to jest niewymienne. Odebrało i wymienne, i niewymienne. A to ja nie wybieram tego. Dobra, odebrałem wszystkie. O, teraz będę wybierał, okej. Jedną z poniższych opcji. Tutaj Martial. Tutaj weźmiemy sobie Kezinie. Przy okazji, drogi widzu, przy okazji. Jeżeli chcesz trafiać takie karty, jak tutaj widzowie na ekranie, bo to nie są żarty. To nie jest tak, że ja sobie robię jaja, że ja udaję, że widzowie dostają. Tu wezmę oczywiście Mendiego. Widzowie sami trafiają. Tylko zostawią lajka i już mają dobre trafy. Także, drogi widzu, zostaw lajka, jeżeli chcesz również takie trafy mieć. Ja sobie lajka pod tym filmem za chwilę zostawię, bo <laughs> no dzisiaj wymiennych paczek będzie dużo drogich, więc no mam nadzieję na cokolwiek, tylko nie odebrało mi chyba za wyższe poziomy, bo tam odbierałem sobie expa. No przy okazji ty zostaw subskrypcję sobie w tym momencie. Ja tutaj podbieram, zaraz wam pokażę, ty zostaw subskrypcję, dam ci na to ze 4 sekundy. I chwila dla sponsora kanału.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam.
Dobra, witam ponownie. Co mamy? 3 razy 8 wymienne, 3 razy 8, 9 wymienne, dwa żetony, które się nie przydadzą, jakiś pik, to niewymienne. Dobra, zaraz w sklepie to zobaczymy. Odbierz wszystko i wybieramy. 3 wymienne, dobra, biorę to. Tutaj oczywiście Dawid. Tutaj oczywiście weźmiemy sobie Ginolę i tutaj... A tutaj chyba wolę paczkę niż tego Bellinghama, tak szczerze. A tu wolę Van Dijk'a. Ile tu w ogóle kart jest? Co jest? Aż tyle tego było, no dobra, no jest Van Dijk 9-9, jest Ginola 9-9. Idealnie do składu 9-9, jeszcze te wszystkie ewolucje. Oj, że to trzeba klikać pojedynczo, że nie mogę wszystkiego naraz. Przy okazji widz pyta, gdzie streamuję. To mu odpowiemy, zanim ja to wszystko odbiorę. Na razie nie streamuję, jak będą streamy, to na YouTube jak coś będę mówił. Tu jeszcze te piksy, Zico, o, Salah Tots, szkoda, że nie futties, ale dobra. 1,90 plus, Nuno Mendes.
I 1 z 5, 8, 8, Max Payne. No i wbijamy w sklep, proszę państwa. Ile tego tu jest? Oby dużo, oby jak najwięcej. Wydaje mi się, że najpierw powinniśmy się zająć tymi niewymiennymi, co się poodbierały i... No chyba te 8, 4 razy 10 po prostu zostawimy. To też jest do zostawienia. To są tak zwane zwykłe paczki. Dobra, na spokojnie. 2 razy 8, 6. Jest to odsik, ale w podwójny walkout ja tutaj nie wierzę. No, w sensie w Futisa. Znowu totsik, znowu niewymienne SPO... O, musiala. Siema, jaki kebabik wleciał z pyszne.pl? Ale ja nie zamawiałem kebaba wczoraj, jak napisałeś ten komentarz, ani przedwczoraj, ani przedprzedwczoraj. To było już, no dobrych parę solidnych dni temu, więc... To był mesiany, mesiany, duża tortilka. Jak coś. Znowu ten Zico, no da się trafić inną ikonę Futties niż Zico? Ja mam wrażenie, że ja tylko jego trafiam. Wczoraj chyba z 4 razy, dzisiaj już 2, a ledwo zacząłem otwierać, bo przed chwilą odbierałem. O, tu nic akurat nie ma. 2 razy 8, 9, jest to, tak jest! I Futties 9, 9, zapraszam. LS Due, zapraszam. No, tym razem Winicjusz. Oj, mi z klikiem 10 razy 8, 5 otworzyłem. To nie miało być dzisiaj otwierane, ale... Jakbym dostał z tego karty 9-9, to bym w sumie nie narzekał, nie? Wow. To jest ikona uderzenia gromu chyba. Tego designu jeszcze nie było. Nigdy. W sensie u mnie nie było. O, i Rijkaard. No, czyli da się coś innego niż Zico dostać. Team of the Year i w środku Due 9-9. Let's... Beckenbauer. No niestety. A jakby szczerze, jeżeli ma dać w niewymiennych gówno, bo niewymienne to są za przepustkę zwykłą, nie? To chyba nie za premium. Znaczy niektóre tam będą na pewno za premium wymienne. Troszkę masło maślane powiedziałem, ale to jest nieważne. Jeżeli niewymiennych ma nie dać nic totalnie, żeby dało wymienną 9-9 futties, to ja jak najbardziej jestem na tak. Przez chwilę myślałem, że może Gullit, ale to nawet nie jest on. A jeszcze takie coś jest, od 20 razy 8, 4, dobra, to mamy to co? Okej, let's go, let's go. A to babka. Troszkę późno zauważyłem, że to babka. No i ostatnia niewymienna. 3 razy 90. Dobrze, że już idziemy do wymiennych. Tam każda karta specjalna to są pieniążki, które się zwrócą. W ogóle wydaliśmy tak, 500 tysięcy, mamy 227 kapci w tym momencie na koncie, więc no musi nam się zwrócić do 727. No i zaczynamy. Wymienne 10 razy 8, 3, karta specjalna, to jest git, ale nie ma toca, więc do pominięcia. W ogóle foder, chyba taki, dwie specjalne git, ale taki foder 8, 6, on, to chyba wszystko będzie leciało do Quicksellu w sumie, bo to jest... No, nic nie warte. 8 dziewiątki, patrzyłem sobie niedawno, były po 1500 coinsów. Jeszcze raz sprawdzę i otworzę wam przy okazji paczkę, jak będę sprawdzał, żebyście się nie nudzili. Proszę bardzo, 7 razy 8, 4 wymienne idzie, a ja sprawdzam 8, no 8, nie, 3400 teraz 8 dziewiątki. To one cokolwiek warte, 8 ósemki 3 koła, 8 siódemki 2. No dobra, no to możemy wziąć i to możemy wziąć. A w ogóle na liście mam, oj, mam dużo tego. Zapomniałem sprzedać. 10 razy 8, 4, toc, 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 toc.
Ej, nie wiem, co to jest za design. Autentycznie nie mam pojęcia. Nie, nie mam pojęcia. Nie wyskoczył mi on jeszcze. To jest pojedynczy? Nie, podwójny. Numero foot i co? Aha. Aha. Co jest? Ten Camavinga jest za 31 koła? A on ma widełki od... Sprawdzam to. Ty, bez kitu, on jest jakiś zbugowany, bo pokazuje Futbin, że ma widełki od 30 koła, a go wystawiam za 20. <laughs> Może ktoś kupi. Dobra, jeszcze jedna taka, 10 razy 8, 4 i to co nie ma. Można pominąć, ale ile kart specjalnych? Jak będą po dwie... O! 4 karty specjalne, 8 siódemka. Ja nie wiem, czy w ogóle sprawdzać, widzowie, te karty, bo na 99% będą warte nic. No ale może jakaś perełka się trafi, no ona to na pewno, nie? Quicksell za ile? 50 tysięcy, 50 tysięcy. A jeszcze Katoto, ej! Dobra, jeszcze dużo tego wymiennego mamy, już się dużo zaczyna zwracać. To mi się podoba. Tu do skipu oczywiście, bo nic nie ma. Dwie karty oczywiście, 8, 9, 8, 7, oczywiście. Ej, ja chyba zarobię na tej przepustce. Po tym jak patrzę, jak tutaj leci, o... Myślałem, że to na początku, ale... Po tym jak patrzę, jak leci z tą przepustkę, to bez skitu. Tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 8, 8 bach, 8, 8 bach. Dalglish pewnie warty Mariana Chuja, dobrze. Erling Haaland warty Mariana Chuja, no ale Quicksell, 57 koła, no takie paczki się szanuje. Ale oczywiście my tu pełną pulę chcemy, tak? Jakiegoś Futisa 99 wymiennego, to nas interesuje. Tutaj, proszę bardzo. Oj, Ginola? On może coś kosztuje? Chyba nie, on chyba też ma zbugowane widełki jak Camavinga. W sensie pewnie właśnie mu zmienili w tym momencie, więc dlatego go wystawię. Teraz tocik, jest tocik i za tocikiem Futis. Proszę cię. Tak jest, robimy to. Seria... Lucio? Lucio miał Futisa? Powiedzcie, że ma. Proszę. Nie ma. Ale no, chyba i tak nic nie będzie warty. O, ale w ogóle potężny zestaw. Czekaj, Lucio. No 20... Nie, dobra, ja go nie będę wystawiał. Taha sobie wystawię, bo to toc i on będzie warty więcej. No, 20 parę tysięcy, to jest dobre. Kurde, widzę, podoba mi się to, mega mi się podoba ten odcinek. Ja zarabiam na otwieraniu paczek. Lecimy. Toc i Futis, LO... Español, hablas español, Grimaldo. Okej, czyli nic. Ale wulej! No siemano! Raz 8-7. Let's go. Team of the Year. To jest chyba ikona Team of the Year. Ale Futis, Beckenbauer? Dawid Alaba, dobra. W ogóle ja pamiętam, że kiedyś chyba Toty, no, ikony Toty to tym bardziej, miały Quicksell po 70 tysięcy. Czemu teraz nie mają? W sensie nie wiem, czy jak były Toty, jak wychodziły, to czy one miały taki Quicksell, ale w poprzednich Fifach na pewno miały dojebanie duży Quicksell, te karty Team of the Year i no przynajmniej można było squicksellować. Ale dobra, 3 razy 8-8. Wymienne. Team of the Season. Tylko babka. Babka, SP.
No nie, no to nie, niestety. No ale Rajsik za 20, dobra, 22 kapcie, 22,5. To do Quicksell już tam widziałem, że jest chyba 500 tysięcy ponad na koncie. Dobrze widziałem? Pokaż mi to. 500, 600 tysięcy mamy. To praktycznie będzie zwrotka, ty. Raz 3 razy 8, 9. I zostanie ostatnia No to nie jest to, tego nie szukamy. To będzie co, znowu Lucio? Kaka. No i te ikony też mały Quixel, kurde szkoda. 22 koła? Nie, nie wystawiam. Ter Stegen na listę, to do Quixelu i została ostatnia wymienna z przepustki. Uwaga, proszę państwa, czy będzie futties 99? Bardzo bym chciał. Jest na to szansa. Team of the Season wyskoczył. I SO. Nie ma chyba, nie? Nawet jak to jest Maldini w sumie, to nie będzie Maldini, to będzie jakiś Nesta? Tak? No właśnie, Nesta. No chyba, że ikona futties. Na ikonę futties jest jeszcze szansa, że się zbugowało i się schowało, no nie. Niestety nie, ale dobra, Nusken za 22 koła, tam to dałem na listę. W ogóle jak ja sprzedam te wszystkie 8.7, 8.8 i 8.9, to będzie kasa. Jest 688 tysięcy. Zarobiłem na przepustce chyba. Dobra, tutaj to, co się sprzedały, jeszcze mamy to w razie... Nie, nie zarobiłem. Jak te 8 ósemki, no też no... Mogłem wyczyścić tą listę, zapomniałem, że ja mam na liście tu karty takie do wystawienia i zapomniałem ich wystawić, ale licząc te 8.7 i 8.8, co dzisiaj trafiliśmy, i 8.9, no to praktycznie się zwróci. Dobra, jeszcze ogarnijmy to, co tutaj dostaliśmy. Dawaj mi tego Ginole, dawaj mi tego Virgila. I teraz tak, Virgil za Carlosa Alberto, proszę bardzo, damy mu, no chyba katalizator. I Ginola, masz PS-a? Nie masz. No to trzeba dla Chrisa Rolo dać PS-a. Bo przecież dostaliśmy milion tych ewosów na zmianę pozycji. To jakaś ikona futties, to mnie nie buja. SPO i role plus plus, to nie. P, nie, nie, nie. Gdzie jest PS? LP, nie. PP i role plus plus. Cristiano Ronaldo. Proszę bardzo. To będzie PP, nie PS. No ale czekaj, klub. Proszę, niech da prawego skrzydłowego też tutaj. Ja myślałem, że to jest i PP, i PS, i wszystko. No nie wejdzie tu. Znowu zmiana formacji. Ale no zobaczcie, jak tu niewiele do tego 9-9 już brakuje. Z tym Van Dijkiem, z tym Ginolą. No Mariana 9-9. Ewolucja jedna, na parę ewolucja. Tutaj, no zmiana formacji wiedzie Rolo. Na prawą obronę by się kupiło kogoś i na bramkę, no też trzeba było chyba kupić i... No i co, widzowie, no i będzie zrobione. Także na dzisiaj to tyle. Jutro stestujemy. Stestujemy i Ginole, i Ronaldo na prawej pompie i tego Van Dijk'a, bo dzisiaj miałem w planie taki odcinek tylko z przepustki. Kupujemy i sprawdzamy, więc mam nadzieję, że wam się podobał. Krótszy niż zawsze, to prawda? Ale kontentu było napchane. Tego nie powiesz, że nie. Pozdro i na razie do jutra.